Fame 17, jesteś swoim największym wrogiem. Posłuchajmy. Oj, przyspieszony jest. A nie, nie jest przyspieszony. Jeszcze raz, przepraszam.
Masz jakiś problem? Co powiedziałeś? Bu, kurwa! Pytam, czy masz jakiś problem. <laughs>
Farmazeusz.
Mam problem z tobą, pajacu.
Gruby, gruby, gruby.
Mega mi się podoba, mega mi się podoba, bo trochę jak słucham tego i oglądam, to taki brudny klimat, brudna szatnia. Troszeczkę Fight Clubem mi to zalatuje, ale mówię, bardzo, bardzo podoba mi się ten klimat.
Farmazoniarz.
Jesteś żałosny po prostu, daj mi spokój.
Co ty gadasz, stary? Jesteś najśmieszniejszym człowiekiem na ziemi. <laughs>
Nie, kurwa, nie jesteś śmieszny, zjebie.
Co ty kurwa śpiewasz?
Piosenki dla gimbusów. Kim ty w ogóle jesteś, kurwa? Aktorem? Raperem? Celebrytą?
Jesteś chorągiewą wiecznie szukającą poklasku.
Jesteś miękką pizdą bez własnego zdania.
Jesteś biedakiem.
Ty gruby patusie.
Pogubiłeś się.
Mega, taki brudny trailer, brudny sport, zajebisty.
Farmazeusz. Chyba kurwa ty!
Wieśniak.
Nudziarz.
Baner reklamowy.
Tandeciarz.
Debil.
Jesteś swoim największym wrogiem.
No ciary mam, nie? Ciary. Dobór muzyki, ludzi. Zajebiste. No kurwa, przekozacki trailer. Taki prosty, że nie ma muzyki, że nie trwa 3 minut. Zajebiste. No po prostu zajebiste. Jestem ciekaw, co inni w ogóle o tym myślą, ale jest dla mnie, mówię, no ja, końcówa, ciary, nie?